No i tadam, widzowie, znalazłem swój nowy dom, w którym będę mieszkał. Mamy tutaj buciki, mamy wszystko przygotowane sobie, normalny taki domek. Mi w sumie wystarczy, nic więcej mi nie trzeba, widzowie. Tak to się prezentuje. O właśnie, dla tej villager, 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 to jest moja chata! Wynocha stąd, raz, dwa, ja tu z widzami rozmawiam, ty nie możesz tu wchodzić do mnie. Sąsiedzie, nie rób tak, bo ja się obrażę na ciebie. Wychodź mi stąd, raz, dwa. Szybciutko, szybciutko, no, wychodzimy, wychodzimy. No, zobaczcie, jaki on jest twardy, on nie chce wyjść z mojego mieszkania. Wynocha, ale to już, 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 wynocha, no zobaczcie, co za villager wredny. Oj, skończyło się, skończyło się, biorę siekierkę i normalnie idę do ciebie, a masz! O, widzieliście, z siekierki dostał i padł. No nikt mi nie będzie wchodził tutaj do mojego domu, nie mają takiego prawa. Widzowie, zostawcie łapencję do góry za mój nowy dom, za moich nowych sąsiadów, żeby tu do mnie nie wchodzili. No i ogólnie za całą moją wioskę. Za chwileczkę ją wam pokażę całą. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie jest jakaś super, bo jeszcze ci villagerowie też dopiero co posiali jedno pole, drugie, na przykład tego jeszcze nie zdążyli. Ja w sumie mogę sobie jakieś pole wziąć, ale oni już sobie też porezerwowali. Zobaczcie, ten na przykład ma to pole, ja mogę mieć to pole. O, to będzie dobre. Ja będę miał to pole, nikt mi tu nie wchodzi. Nie, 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 to jest moje pole. O, dokładnie, dobra, ja już im powiedziałem. Zobaczmy, co oni tutaj jeszcze mają. Poczekajcie, coś tam widzę. Ej, tam są diamenty, wow! Bierzemy po siekierkę, po siekierkę biegniemy. Niestety nie mam tego, jak to się mówi, kilofa, ale mam siekierkę. Siekierką też sobie może poradzę, więc wezmę sobie siekierkę i idę wykopać sobie diamenty. Tam jakiś golem stał, ale on mi nie będzie chyba przeszkadzał, więc sobie weźmy. O, nawet jedną kasę mamy. W razie W dla golema damy jedną kasę, może mi wtedy odda, to zobaczymy, jaki on będzie. Czekajcie, gdzie to było? Gdzieś tam tą stronę, szybciutko idziemy. Tu jest kolejne puste pole, puste. A zanim tam dojdę, to jeszcze, widzowie, nie zapomnijcie zostawić subskrybera, bo dobijamy 200 tysięcy, a na 200 tysięcy szykuje się dla was fajna niespodzianka. Także subskrybujcie kanał, a ja podchodzę do golema. Dzień dobry, szefuncio. Ja przyszedłem sobie wykopać tutaj diamenty. Mogę? Mogę sobie wykopać? Dziękuję. Nie, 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 nie. No panie golemie, panie golemie, no proszę mi dać. No jednego, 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 jednego. Nie, no nie pozwala mi. Nie da rady. No co za golem. Dobra, ej, a może za jedną kasę, co? Chcesz jedną kasę? Trzymaj. Mogę? Mogę teraz, czy nie mogę? Ej, wyrzuca mi to, czyli nie mogę. No dobra, jeżeli taki jesteś, to zobaczymy, zobaczymy. Ja może ciebie nie rozwalę, ale ja mam kolegów, koledzy, ej, sąsiedzi, pomóżcie mi, sąsiad, sąsiad, chodź mi pomóż. Ej, poczekajcie, tam coś jest, tam są jakieś inne golemy, wow, jak to wygląda fajnie. Ej, idę, idę, może ja je będę mógł wziąć albo coś, czekajcie, tu ktoś stoi, czy nikogo tu nie ma, tam w ogóle coś lata, jakaś osobna planeta, czy coś, chętnie poszedłbym tam zobaczyć, ale na razie potrzebuję czegoś. O, tu jest villager. Dzień dobry, panie villagerze, Ja bym chciał kupić jakiegoś golema, poczekajcie, ile one kosztują? Ten $1, ten tutaj 10 dolarów, on jest jakiś większy. Tutaj mamy za 64 dolary, jeszcze większy. I tu mamy takiego kolosa za ile? Za 1000 dolarów. Ej, no tyle to ja nie mam. Villagerze, villagerze, ja kupię tego za $1, dobra? Dzięki bardzo, dziękuję bardzo. I co my teraz musimy zrobić? Chyba nacisnąć na tą dźwignię i wtedy nam się odpali. Dobra, no zobaczymy. 3, 2, 1 i naciskamy siup. I czy się udało? Czekajcie, zobaczmy. Tak, pojawił się, jest mały golemik. O, słuchaj przyjacielu, pomożesz mi, okej? Przytrzymasz takiego czarnego golema, tam sobie stoi, a ja się zajmę jego diamentami, okej? Dasz radę? Dasz radę mu? Kiwa, że tak. No to dawaj, chodź, chodź. Mam nadzieję, że sobie z nim poradzisz i go rozwalisz, albo odwróć jego uwagę przynajmniej, a ja wezmę te diamenty, także szybko biegnij do niego, biegnij, dawaj, dawaj, a ja sobie siekierkę przygotuję, do rączki wezmę. No dawaj, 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 ej golemiku, dawaj mu, dawaj, wygrasz z nim, wygrasz, wygrasz, dasz radę, dobra? Niech on od niego uwagę odwraca. Jak to? Ej, rozwalił go na hita, co jest? Jaki to jest golem, ej, no nie, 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 dlaczego on padł? No nie dał rady, no nie, tak być nie może, ej, jestem wkurzony, skąd tu wziąć więcej kasy? Chyba wiem, chyba mam pomysła, poczekajcie, pójdziemy kupić tego drugiego golema za 64 dolary, ja chyba tyle będę miał, ale to są moje ostatnie oszczędności. Wróćmy się do domku szybciutko, pokażę wam moją nową skrytkę. Tak, ja mam skrytkę w domu, gdzie trzymam kasiorę. Już wam pokazuję, gdzie ją trzymam, bo widzieliście, tu mi sąsiady wchodzą, ja musiałem taką skrytkę zrobić. Tutaj rozbijamy i mamy skrzyneczkę normalnie pod łóżkiem, także weźmy sobie te drewienka, bo będę musiał to z powrotem zakryć. Bierzemy sobie całą kasę, jaką tylko mam. Mam nadzieję, że na darmo jej nie zmarnuję. Zabieramy ją i idziemy kupić drugiego golema, tego większego za 64 dolary. On sobie powinien już poradzić. Ciekawe, czy sobie poradzi. No mam nadzieję, już jak już tyle pieniędzy daje, no to musi być, nie ma innej opcji. Ten villager tutaj dalej stoi. Halo, dzień dobry, to ja znowu. Ja już mam więcej pieniędzy, panie villagerze, i chciałbym wykupić, poczekajcie, to jest za 10 dolarów, takiego może nie. Za ile ten jest? 64 dolary. Dobra, panie, słuchaj pan, ja bym chciał tego golema kupić, dobra? Nie ma problemu? O, kiwa, że tak. Dobra, no to ja ci wyrzucam kasiorę. Trzymaj tutaj, pojedynczo ci daję, jestem bogaty, pokażę wam, widzowie, jak się rozrzucam do niego. O, trzymajcie. <laughs> Wy też możecie złapać, widzowie, kasiorę, jeżeli tylko chcecie. Zostało mi 5 sztuk, także pośpieszcie się. No i chyba nie zdążyliście, bo wszystko villager wziął. Dobra, villagerze, zgadza się wszystko? Jest w porządku? Kiwa, że tak, dobra. No to my podchodzimy i klikamy tą dźwigienkę. 3, 2, 1, pum! I co się wydarzyło? Poczekajcie, patrzymy. Jest! Jaki wielki, ogromny golem! Ej, ten to nie będzie miał problemu.
Co dopiero ten by zrobił, ten jest jeszcze większy. Dobra, słuchaj golemie, mam sprawę taką. Będziesz musiał zająć się twoim kolegą, drugim golemem, ale dużo mniejszym od ciebie, więc się niczego nie bój. Słuchaj, zwróć jego uwagę i ucieknij z nim, albo nie wiem, po prostu masz chyba tyle siły, żeby go załatwić, także weź go, rozwal, dobra? Rozwal go, a ja sobie wezmę te diamenciki, bo ile tych diamentów tam jest, zobaczcie! Ja bym je mógł wszystkie policzyć, ale po co, jak je za chwilę będę mógł rozbić? Dawaj, golemie, dawaj, dawaj, liczę na ciebie! Zobaczcie, jaki on jest wielki w porównaniu do tamtego. O, walnął go, elegancko, elegancko, dawaj go, dawaj! Zobaczcie, jak się nawalają, ale mój golem wygra, nie ma innej opcji, zobaczcie, on normalnie już pada. Ej, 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 nie ten miał paść, jak on to zrobił? No dlaczego ten czarny golem wygrał? Ile on ma siły? Przecież to jest niemożliwe, żeby on z nimi wygrał. Ej, no aż tyle pieniędzy, co on chce, ten villager tam, co pisze na tej tabliczce, to ja nie mam, on chce aż $1000, ja ostatnio oszczędności oddałem. Ej, jak jestem wkurzony, widzowie, no jestem normalnie tak zdenerwowany, że ej, ojej, gdzie ja tu spadłem? No nie, jeszcze takie coś, dlaczego mi się to dzieje? Ej, co tu jest? Ej, tu jest jakiś kościotrup powieszony do jakiś, co? Że niby co? Ej, nie wiem, jakiś kościotrup tu sobie wisi, ale mamy te skrzyneczki, poczekajcie, co w tych skrzyneczkach? <gasps> Ile tu jest kasy? Wow! Ej, zabieram to wszystko, zabieram to wszystko i ja wiem, co ja za to zrobię. A wiecie co? Kupię, kupię, kupię tego golema najbogatszego za $1000. Tutaj chyba tyle jest, tak, nie będę liczył, ale na pewno <gasps> jeszcze tu jest kasa. Ej, to było schowane normalnie przed wszystkimi. To sobie wyrzucę i wiecie co? Wezmę tutaj kasę. To sobie zostawię. Tu sobie resztę kasy wezmę. Ej, patyków nie potrzebuję, ja wolę kasę. Dobra, wziąłem kasę, teraz muszę się stąd jakoś wydostać. Jakieś schodki sobie porobić, albo ziemię porozbijam i podbuduję się. Tak, to będzie najlepsze rozwiązanie. Wiecie co? Wcale nie żałuję, że do tej dziury wpadłem. Przynajmniej mam kasiorę i mam za co kupić tego golema największego. No ten największy, no to musi sobie poradzić. Nie, bez dwóch zdań, musi sobie poradzić i wygrać. Wygrać sobie z nimi, także weźmy sobie to, okej. No zabieraj to, ej. Nie mogę tego podnieść, za dużo kasy mam. Dobra, wiecie co ja zrobię? Wtedy odłożę to tutaj, jedną kasę, okej. 64 sztuki odłożyłem, bierzemy sobie ziemię i podbudowujmy się do góry. Do góry chcemy się stąd wydostać, także wydostańmy się stąd, dajmy villagerowi tą całą kasę, którą wzięliśmy z tej dziury. Jeszcze tu wrócę do tej dziury, także wiecie co, zabunkrujmy to, żeby żaden villager się tutaj nie dokopał, bo będzie problem. Będzie problem, jak oni to zobaczą. W ogóle już jeden do mnie idzie, jakiś biały. Widzicie, jak nosem kręci? On coś tutaj widział. Dobra, ja mu więcej tu nic nie pokazuję. Idę do tego villagera i wykupię tego największego golema. No ten już powinien mieć tyle siły, żeby wygrać z tamtym czarnym czymś, no też golemem i po prostu tego też kupujemy. Nie, za $10 on będzie słaby.
Dzień dobry, panie villagerze, poczekajcie, pogadam z nim. Ja przyniosłem dla pana, o, kasę, proszę bardzo. <laughs> Się patrzy, nie, no żartuję. Mam tutaj kasiorę, nie, nie, ja tej ziemi nie chcę, tą ziemię też pan sobie weźmie. Już panu wyrzucam $1000, nie wiem, ile to dokładnie będzie. Powyrzucam całe staki, także proszę bardzo, ja już panu wyrzucam, siup, wyrzucamy mu całe staki, calutkie staki. To jak całość mu wyrzucę, to myślę, że to będzie nawet ponad. Będziesz miał dobrą prowizję ode mnie, także trzymaj, trzymaj, ja ci już wyrzucam. No to chyba będzie dużo za dużo, także ja sobie zostawię. Ej, w ogóle ten villager jaki w szoku się zrobił, jakie on oczy wywalił. <laughs> Dobre, dobre, widzicie to, widzowie? Jakie on gały wystrzelił. Już wyrzucam ci, proszę, villagerze, tak, ty jesteś dobry, ja ci dam. Trzymaj, trzymaj, proszę bardzo, proszę bardzo. Jeszcze jeden stack dostaniesz ode mnie. A co tam, trzymaj. Ja sobie wezmę tę ziemię. O, villager w szoku, dziękuję bardzo. No i słuchaj, ja sobie wezmę tego golema, także dziękuję ci bardzo. O, kiwa, że tak. No to co, klikamy to, za $1000 dałem villagerowi, no to 3, 2, 1 i klikamy. I co tu się stało? Zadziało się, coś, dzień dobry, panie golemie. Witaj, to ja cię stworzyłem. Słuchaj, słuchaj, sprawę mam. On sobie musi poradzić, nie ma innego wyjścia. Słuchaj, golemie, chodź za mną, musisz kogoś rozwalić. Chodź tutaj. Zobaczcie, biegnie, jaki on jest wielkolud, wielki, normalnie. Teraz go rozwali. Nie ma szans wygrać ten golem. Nie ma ani jednej kropki szansy. Dawaj, dawaj, golemie, wierzę w ciebie, rozwalisz go. Tak jest. Zobaczcie, jak do niego podchodzi. I no, wygrasz z nim. Jo, na hita go rozwalił. Jeszcze diamenty wypadły. Ej, moje diamenty, moje, moje, moje. Ja zbieram, ja zbieram. Dziękuję ci, golemie. Jo, muszę mu podziękować, golemie. Trzymaj, jesteśmy bogaci. Ej, co on tak kiwa głową? Ej, ucieka? Gdzie uciekasz? Ej, oddawaj mi te... Nie, on nie zabrał tych diamentów. Co mu jest? Ej, gdzieś on poszedł? Dlaczego, czego on się przestraszył? Czemu on, gdzie on pobiegł? Ej, no nigdzie go nie widzę. Co? Co to się stało? Nie! Co to za golem był? Ej, to jakiś śnieżny golem mnie rozwalił. Jaki wielki, to ten wielki golem się przestraszył tego śnieżnego. Co jest grane? No nic, chociaż mam diamenty i kasiorę, to sobie odłożę do walizki, bo zaraz to zniknie. Poczekajcie, rozbiję sobie podłogę, kasiorę pochowam i te diamenty tutaj, żeby mi nikt nie zabrał. O tak właśnie, o to chodzi. Pochowajmy sobie wszyściutko, elegancko. Dobra, i jeszcze musimy wziąć te deski, zakryć to z powrotem. I wiecie co? Wychodzę z tej chaty, idę szukać czegoś innego po prostu. Znajdę coś innego, na czym będę mógł zarobić normalnie, legalnie pieniążki. Gdzieś tutaj już coś widzę, już coś widzę. Pokonaj, co tam pisze? Bossa golemów. Wow! Ej, podejdźmy tam i zobaczmy, o co tu chodzi. Jakiś villager stoi I naprawdę jakiś wielki golem, ale to nie jest ten, który ja wyprodukowałem. Ja miałem większego. Dzień dobry, dzień dobry, witam. A, tu jest do wygrania tyle pieniędzów, panie! Dobra, nie ma problemów. Ja rozwalę tego bossa golemów, proszę się nie martwić, za chwileczkę przyjdę. Widzowie, ja już mam pewien pomysł. Pewien pomysł mam. Idziemy sobie normalnie tutaj, stworzymy własnego golema i będzie bitka. Będzie bitka, normalnie, o, tutaj mam sobie przyszykowane, dobra. Mam nadzieję, że ten golem tutaj wystarczy. Idziemy teraz, musimy go położyć i zobaczycie, co z niego powstanie, a będzie super, dobra. Kładziemy to i na górę to, pach! Poczekajcie, pach! No nie, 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 nie na dół, nie na dół, jeszcze raz. I pach! I powstało coś takiego, to jakiś bałwan, dobra, bałwanie, bałwanie, dawaj, dawaj, mam sprawę dla ciebie. Chodź, rozwalisz tu pewnego golema. Dobra, bałwanek idzie za mną, hop, hop, skaczemy tutaj, hop, sialala. I bałwanku, atakuj tego golema dużego, mam nadzieję, że sobie poradzisz i wygrasz dla mnie ten $1 milion. Dawaj, dawaj go, dawaj, nawalasz go elegancko, ale go uderzył, zobaczcie. Bałwanek się bije z tym dużym golemem, aha, on już padł, ten bałwanek. No nie, nie poradził sobie. Dobra, mamy innego golema, trochę większego, a jak nie, to mam jeszcze takiego gabarytowego, naprawdę wielkiego. Zobaczycie, co z niego powstanie za chwileczkę, poczekajcie. Weźmy sobie od razu pach, pach, dobra, trochę większego. Ten trochę większy powinien sobie już dać radę, ale to zaraz zobaczymy, przekonamy się. Kładziemy tutaj blok żelaza, tutaj kładziemy też blok żelaza i tutaj głowę, poczekajcie, trafiłem, trafiłem, co pojawiło się? I pół głowa powstała, zobaczcie na niego, jaki on jest wielki, wow, teraz damy radę, chodź, chodź, bałwanku, chodź, chodź, tutaj za mną, rozwalić musisz tego golema, który tam stoi, dawaj go, nawalaj, nawalaj, musisz to wygrać, nie ma innej opcji. O tak, bałwanek zobaczył, zobaczył na niego, ej, ej, no nie uciekaj, nie, nie, wracaj, wracaj, bałwanku, co ty robisz? Ej, no się przestraszył, no nie, nawet nie spróbował. No dobra, dobra, to idę po ostatni mój Armagedon. A to będzie taki Armagedon, że on na 100% z nim wygra. Nie ma innej opcji, on go rozwali normalnie. Bierzemy sobie tutaj itemki, okej, bierzemy bloki, dobra, mamy bloki, bierzemy główkę i stawiamy teraz tego golema. Ten golem będzie najpotężniejszy. Tamten uciekł, on był jakiś naprawdę słaby. Dobra, dajemy tak, dajemy tak i głowa tutaj, także hop, ściop i powstał, jest wielki bałwan, tak jest, bałwanie, chodź za mną, musimy golema rozwalić, dawaj, pomogę ci, mam siekierkę, go, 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 albo ci dam tą siekierkę, bo ja się trochę cykam, trzymaj siekierkę i dawaj na niego, wygrasz z nim, dasz radę. Zobaczcie, bałwanek atakuje golema tego wielkiego, No co? Przecież to jest niemożliwe! Jak? Że niby jak on to zrobił? Ten podskakuje ze szczęścia, normalnie zadowolony. Nie, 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 tak nie miało być. Wkurzyłem się, wkurzyłem się. Nasiona pszenicy, po co mi nasiona? Ale mnie zdenerwował. Co tu jest grane? Ej, poczekajcie. Tu jest jakiś doktorek? Wow, on jakby to widział. Dzień dobry, panie doktorku, co tu się dzieje? Proszę mi powiedzieć. Poczekajcie, on mnie gdzieś prowadzi, jakby mi kazał tu iść. Aha, tu jest jakieś wejście. Wow, jakie pomieszczenie. Dobra, schodzę za tym doktorkiem. Co tu jest grane? Ej, tu jest przeogromny golem. Wow, ej, będę mógł go zrobić, doktorku? Tak? Kiwa, że tak. No dobra, to ja go biorę. 3, 2, 1 i pół naciskamy. I co się wydarzyło po tym? Jo, ale bałwan powstał, jaki golem. Ej, dobra, dobra, dziękuję, doktorku, dziękuję. Chodź, golemie, za mną, chodź, golemie, za mną, mam do ciebie sprawę. Ten nie ma opcji, musi to wygrać, musi. Tu nie ma żadnych ty, jaki on wielki jest. Dawaj, dawaj, golemie, za mną, idziemy na bitkę. Tutaj, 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 zapraszam, zapraszam, zapraszam. Nawalaj tego golema, rozwal go i wygraj dla mnie tysiąc, znaczy tysiąc, milion dolarów. Dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczcie, jak ten bałwan wleciał w niego, jak go atakuje, jak się walą. Jest, da radę, da radę, wygra, wygra, bałwan wygra, bałwan wygra. Bałwanie, atakuj go, bo przegrasz. Bałwanie, bałwanie, ej, co on wyprawia? Zobaczcie, jak golem go nawala, co jest grane, ej, no nie, nie, bałwanie, nawalaj go, dawaj, dawaj, wygrasz to, wierzę. Jest, wygrał, jest, udało się, dziękuję, bałwanie, dziękuję, możesz wracać do swojego doktorka, dzięki ci. Jaki wielki bałwan, ej, pobiegł, pobiegł w tamtą stronę. Dobra, a gdzie jest tamten gościu? Ej, gościu, gościu, kasę mi wisisz, poczekajcie, on jest chyba w domku. Doktorek, doktorek, kasę mi wisisz, halo, halo, ej, panie, panie, chodź pan zobacz, chodź pan zobacz tutaj, nie ma pańskiego golema. Wygrałem, rozwaliłem go, proszę kasiorę dla mnie, tak, tak, wyciągaj, wyciągaj kasiorę, to jest milion dolarów, dawaj mi milion dolarów, o, wyrzuca mi. No, widzowie, jestem bogaty, zobaczcie, on mi kasiorę cały czas wyrzuca, jo, ile ja dostaję jej, ale ja jestem zadowolony, ej, będę najbogatszy na wiosce, widzowie, wiecie co ja jeszcze bym chciał? Chciałbym od was subskrybera, żebyście mi zostawili, no ale to dla chętnych, jeżeli chcecie mi pomóc, no to zostawcie tego subskrybera czerwonego, miło by mi było. I jeszcze wiecie co? Dla tego villagera, co tutaj obok stoi, możecie wbić do mnie na mój drugi kanał. Ten villager byłby na pewno zadowolony, co nie, villagerze? Byłbyś zadowolony, czy nie byłbyś? Kiwa, że tak. No to wbijcie na mój drugi kanał, na Instagramka też możecie wbić, zobaczyć, co tam nagrywam. A ten odcineczek już się kończy, ja idę się kasą podzielić z sąsiadami, a wy się trzymajcie do jutrzejszego odcinka, czyli do jutra. Na razie, cześć, hej!